Społeczeństwa wychowuje się na w miarę wysokim poziomie moralności. Bo jeżeli nie będzie ta moralność wpajana, tłumaczona od dziecka, to proszę Państwa, taki naród wściekły na swoje władze może narobić strat, że kraj padnie w krótkim czasie. Każdy człowiek ma potencjał zrobić jednego wieczora strat na miliony złotych. Dlatego wychowanie w moralności jest bardzo dobre, ale rządzący też muszą zachowywać się moralnie. Bo jeżeli rządzący nie będą się zachowywali moralnie, to obywatele nie będą też tej reguły przestrzegali. A nasi rządzący w tej chwili, jak i elity ogólnie, media, artyści, zachowują się, proszę Państwa, skandalicznie. To, że Polska jakkolwiek funkcjonuje, to tylko i wyłącznie na, na prostolinijności narodu polskiego, obywateli Polski. Tylko i wyłącznie z tego powodu. Który to powód też jest przyczyną naszej tragedii, bo prostolinijność powoduje, że nie potrafimy głosować i wybieramy głupków, chamów, przekrętów na swoich rządzących, bo nie mamy nosa do ludzi. Bo jak ktoś nam powie, kochany narodzie, Polska, Polacy i tak dalej, i tak dalej, to my się, proszę Państwa, od razu zakochujemy. To jest ta przyczyna naszych problemów.